Co najmniej 57 osób zginęło, około 60 zostało rannych w pożarach lasów w środkowej Portugalii. Większość zabitych to osoby, które utknęły w samochodach, gdy próbowały uciec przed ogniem. Liczba ofiar może być większa, bo do wielu miejsc nie można się dostać. Nie wiadomo, co było przyczyną wybuchu pożarów, choć najprawdopodobniej pierwszy z nich zaczął się od uderzenia pioruna w drzewo. Portugalii pomagają inne kraje, Unia Europejska ma koordynować pomoc dla poszkodowanych. Czy pogrzeb Helmuta Kohla będzie miał charakter europejsko-państwowy? Szef Komisji Europejskiej Jean-Claude Juncker chciałby w ten sposób uhonorować byłego kanclerza Niemiec. Jeżeli uroczystość w Strasburgu dojdzie do skutku, będzie to pierwszy przypadek uhonorowania zmarłego polityka na szczeblu europejskim. Jak pisze niemiecki Bild, ciało Kohla miałoby zostać przewiezione na statku Renem do rodzinnego landu kanclerza. Nabożeństwo żałobne odbyłoby się w romańskiej katedrze w Spirze. W początkowych godzinach po pożarze w wieżowcu Grenfell Tower wsparcie dla rodzin, które straciły bliskich i dach nad głową, nie było wystarczające, przyznała Theresa May. Premier Wielkiej Brytanii zleciła też pilne kontrole bezpieczeństwa w innych tego typu budynkach. Powstanie specjalny fundusz przeznaczony na pomoc dla poszkodowanych w wysokości 5 milionów funtów. Pogorzelcy w ciągu 3 tygodni otrzymają też mieszkania. Najnowszy bilans tragicznego pożaru w Londynie to 58 ofiar. To osoby zmarłe i zaginione. Bez rozstrzygnięcia zakończył się proces amerykańskiego komika Billa Cosby'ego, który został oskarżony o molestowanie seksualne. Po 6 dniach obrad ława przysięgłych nie była w stanie uzgodnić werdyktu. Proces prawdopodobnie odbędzie się od nowa. Prokuratura już zapowiedziała, że będzie starała się do niego doprowadzić. 79-letni Bill Cosby został oskarżony o molestowanie seksualne przez ponad 60 kobiet. W zdecydowanej większości przypadków sprawy się przedawniły. Belgia jest najdroższym państwem w regionie. Ceny niemal wszystkich produktów są wyższe niż w krajach sąsiadujących. Wyjątkiem są owoce i warzywa. Z powodu wysokich cen Belgowie bardzo często jeżdżą na zakupy do sąsiednich państw. Żywność jest średnio 10% tańsza w Holandii. Po napoje Belgowie jeżdżą do Francji, gdzie ceny są o 11% niższe. W Niemczech kupują ubrania i zaopatrują się w sprzęt elektroniczny. Z kolei w Luksemburgu najtańsze są papierosy i benzyna.